Jedna fajna rzecz to jest to 3 podkoszulki, 3 pary majtek i 3 pary skarpet sprasowane hermetycznie. Przede wszystkim, co jest najważniejsze, nie zawilgotnieje nam. I gdybyśmy na przykład na noc chcieli zmienić bieliznę, aby pójść spać, zawsze w suchej jest komfort i jest ciepło. I taka tutaj nam to wszystko właśnie nie zmoknie, nie zawilgotnieje. Jest to zawsze <laughs> gdzieś tam, no może nie wyprasowane, ale <laughs> będzie pogniecione, ale to nie o to chodzi. Będzie to suche i zawsze zajmuje mniej miejsca. Dlatego na tą kamerę, na tego laptopa i na te wszystkie rzeczy dodatkowo dokładam jeszcze właśnie te sprasowane ciuchy. No i jak na razie można tą przednią klapę zamknąć. Staram się postawić to do pionu. No tak nie bardzo to jest do pionu. Jak mówiłem, w przedniej klapie znajduje się bardzo duża kieszeń, do której przeważnie chowam apteczkę. Apteczkę, o której właśnie Wam ostatnio robiłem film. Jednak okazała się bardzo fajna sprawa. Na grupie facebookowej Ciemna Strona Poznania i Projekt Explore był konkurs, który ja jestem oczywiście fanem tych kanałów, tak jak Sietra Urbex czy Urbex History. Tych lubię urbexowe, niestety tylko filmy lubię oglądać. Nie biorę udziału w urbexach, <laughs> bo jestem takim, no boję się, powiem wprost, strachliwym jestem człowiekiem, więc to nie dla mnie. Ale lubię oglądać i naprawdę podziwiam chłopaków za to, co robią, dlatego zawsze jestem wiernym fanem tych kanałów. Ale nie tylko, tak jak kanałów jak Coli Urbex i jeszcze Purple chyba i jeszcze wielu innych, Sassy Silesian. Także oglądam bardzo, bardzo dużo, no ale jeśli chodzi o kanał Project Explore, to właśnie na fanpage'u na Facebooku był konkurs, w którym wygrałem, jak się okazuje, apteczkę. Właśnie to jest apteczka skompletowana i to jest apteczka taka przyboczna, którą można sobie przy sobie nosić, takie, o której właśnie ostatnio wam mówiłem, że chciałbym taką mieć i właśnie taką będę miał. Dlatego tymczasowo oczywiście dzisiaj wkładam tą apteczkę do plecaka i do tej jeszcze kieszeni dorzucam kurtkę przeciwdeszczową z Decathlona, taka malutka. One dosyć fajne takie są. To mam jeszcze do tego spodnie, ale to nie jest chyba tak bardzo potrzebne. Kurtka raczej przede wszystkim. Czy coś jeszcze do tych kieszeni? Już nic. Teraz zostaje nam górna kieszeń, ta największa.
Największa? No, może i największa. Górna kieszeń z tym kominem, faktycznie ta jest największa. Tu jeszcze można dziecko schować. <laughs> Jest wielka, naprawdę jest wielka, ale nie mam aż tak wiele wielkich rzeczy, że można było tu je pakować. Może bardziej należąco to zrobię. Będzie to bezpieczniejsze. I do tej dużej kieszeni będę chciał schować rzeczy trochę takie cięższe i rzeczy, które też w ostateczności będą gdzieś tam wyciągane, niekoniecznie zawsze pierwsze spod ręki. Jest to kuchenka. Jeśli duża wyprawa, to i duża kuchenka, a więc kuchenka Magnum od Pirana, czyli ta kuchenka leci do środka. Rzeczy, których nie będę używał, to na pewno będą zestaw garków, czyli zebra, przykrywka, patelnia, garnek. W środku jest kawa, chusteczki nawilżane, więc ten zestaw leci do środka. Dodatkowo, gdy nie ma, jest moment, gdzie nie można palić ognia lub naprawdę chcemy bardzo szybko napić się gdzieś tej, może nie napić herbaty, bo do napicia herbaty można sobie odpalić kuchenkę small, ale na przykład podgrzania jakiegoś jedzenia, a nie zawsze, a nie jest możliwe rozpalenie ognia, warto jest mieć ze sobą kuchenkę gazową. Ja posiadam taką dużą, wiem, że są te małe na kartusze, ja mam tą dużą kuchenkę i naprawdę jestem z niej zadowolony. Kiedyś ktoś mi polecił i naprawdę skupiłem ją i świetnie się sprawuje, kosztuje grosze, a więc fajna rzecz. Do tego jedna butla gazu. Montujemy w taki sposób, aby nie uszkodzić tego gazu. Czy coś jeszcze tutaj nam wejdzie? Możemy jeszcze tutaj dołożyć matę, zawsze takie maty bambusowe noszę ze sobą, aby gdzieś na ziemi rozłożyć, położyć jedzenie, aby nie kłaść jedzenia gdzieś na ziemi, czy tam Bóg wie gdzie, dlatego taka mata jak najbardziej idzie ze mną. Także to jest to. No i najważniejsze, czyli śpiwór. Czekam na śpiwór, który kupił mój przyjaciel Jacek w Szwecji. Niestety Jacek jeszcze nie dotarł do Polski, będzie dopiero za 2 chyba tygodnie. I dopiero wtedy ten śpiwór mi przekaże. Więc na dzisiaj jeszcze muszę wstawić stary śpiwór Ale już niedługo właśnie nowy będzie. Także śpiwór wchodzi do środka i zostaje no jeszcze bardzo dużo miejsca. Naprawdę można by tu było wsadzić jeszcze multum, multum, multum innych rzeczy. Jednak nic więcej tu nie wsadzę oprócz kosmetyczki. Co mam w kosmetyczce, to już Wam mówię. Przede wszystkim najważniejsze jest to szczoteczka. To szczoteczka tak zwana manualna, jak ja to mówię, <laughs> bo na co dzień myję elektryczną zęby, a tu mam manualną, która jest zawsze gdzieś tam pod ręką dostępna. Oczywiście jeżeli pasta, jeśli szczoteczka, no to jakaś tam pasta do zębów w mini tubce, aby nie zajmowała dużo miejsca. Na kilka dni wystarczy. Tu mam oliwkę. Oliwka do ciała oczywiście, żeby po kąpieli, żeby skóra nie była sucha, naoliwić się. A jeżeli kąpiel prysznic, to żel pod prysznic. Żel pod prysznic mam tu jeden. Zawsze noszę ich więcej, bo warto więcej. I kolejny tutaj. Także dwa żele pod prysznic zawsze mam, bo ich najwięcej schodzi, ciało trzeba całe umyć, więc taka jedna buteleczka to mało. Tak mi się wydaje. Szampon do włosów w miniaturowej wersji. Oczywiście taki też na kilka umyć wystarczy. Mydło w płynie, trochę mi się ostatnio właśnie wylało one, bo nie założyłem tego zabezpieczenia. No już mam. Czyli mydło w płynie, zawsze do rąk, aby na bieżąco umyć. Patyczki do uszu, podstawa, coś pod pachy i mały krem Nivea do twarzy i rąk. I tą kosmetyczkę też tak, aby nie narobić bałaganu, ładnie wkładam do środka. Plecak zaciągamy, górną klapę zapinamy i praktycznie to by było wszystko, jeśli chodzi o te główne komory. Oczywiście to nie wszystko, bo jeżeli się szykujemy na wyprawy dłuższe, to jeszcze oczywiście wejdą ze dwie bluzy na zmianę, ze dwie pary spodni, które jeszcze właśnie jest do tego miejsca, aby to włożyć. Ciepła kurtka, ale to raczej już na sobie wtedy, gdy się znudzi, to wtedy można ją tu włożyć. Można, nie trzeba. Może to być nieruszalna rzecz. No nic, ale zostają nam jeszcze dwie boczne kieszenie, które mają po 5 litrów, jak mówiłem. Te dwie boczne kieszenie też do nich będę chował rzeczy. Będę pakował rzeczy, a rzeczy takie jak zapasowe baterie jednorazowe do latarek. Już o tych bateriach kiedyś Wam mówiłem. To idą te baterie. Jeżeli baterie, to oczywiście do latarki. Latarka Fenix czołówka. No i oczywiście, jeśli namiot, to lampka do namiotu, ale nie tylko. Świetna lampka do zawieszenia. Lampka do zawieszenia, ale i do przyświecenia.
Można nią używać jako latarki, choć ona nie daje jakiegoś rewelacyjnego światła, ale gdy ją powiesimy i chcemy czytać książkę, to jest bardzo fajne właśnie, żeby oświetlić. Ma parę trybów i to takich naprawdę ostrych. Tryb nieoświecający twarzy, czyli tam świeci, oświetla nam coś, możemy sobie z nią tak iść, a nie razi nas w tym momencie w oczy, bo tą stronę ma wyciemnioną. No i kolor czerwony i alarmowy. Można ją przykręcić na statyw, ma gwint, więc może na przykład nam robić za oświetlenie do nagrywania. Ale także tutaj na górze posiada magnes i można sobie ją, nie mam do czego, no ale no. A więc ta lampka, co do tej lampki jeszcze tutaj idzie? No oczywiście nóż duży, który dostałem od mojego przyjaciela Mafera. Oczywiście, którym bardzo dziękuję i pozdrawiam. Zestaw garczków, kubków. Kubek 400 ml, kubek większy, w środku herbata i przykryweczka, żeby się szybciej gotowało. Oczywiście niezastąpiony mój czajniczek, który dostałem, w sumie wygrałem, można powiedzieć, od przyjaciela Roberta z kanału Wilczy Szlak. Do tego jest bidon, który zawsze można mieć pod ręką, ma 500 ml, mieści sobie w sobie płynów, także wodę można sobie nosić do picia, albo jakiś napój, albo cokolwiek. Później po złożeniu nie zawiera dużo miejsca, chowam go zawsze do czajniczka, przykrywam i jako jedna całość idzie do środka. Do środka także jeszcze idzie otwieracz do butelek od Pirana, lecz ten otwieracz służy mi jako co innego. Zawsze biorę go wokół drzewa, oplatam i na nim wieszam sobie plecak. Plecak nie stoi na ziemi, nie ma kontaktu z ziemią, to po pierwsze, a po drugie łatwiej jest go rozpakować, spakować, gdy wisi sobie w całości. Także ten otwieracz jako haczyk także też zawsze idzie ze mną. Też go zabieram. No i to wszystko będzie w tej kieszeni. Zostaje druga kieszeń z drugiej strony. W tej kieszeni będzie pojemnik, który dostałem od Kasi i Wojtka ze Stanów, których pozdrawiam. Termo bidon. Latem zimny napój jest zimny w środku, a zimą woda na przykład nam nie zamarznie. Gdyby stało to gdzieś tam na dworzu, no do jakiegoś czasu oczywiście. Termo taki bidon bardzo fajny, pojemności 2 litrów. Można nabrać wody i nosić go ze sobą cały czas. No i takie 2 litry dziennie na jakąś kawę, obiad czy coś w tym stylu jest w stanie na pewno nam wystarczyć. Tak mi się wydaje. Ale gdybyśmy obozowali gdzieś, a jeszcze dalej musieli donieść wodę, Na przykład myślę, że na cały dzień użytkowania wody wystarcza nam 5 litrów. Tak to obliczyłem. Jest to gotowanie, kawa, jakieś jedzenie, herbata, mycie naczyń, mycie siebie. Myślę, że 5 litrów dziennie to wystarczająco. I tu taki rozkładany bukłak na wodę z korkiem 5-litrowy właśnie ma. Bardzo się składa, zabiera bardzo mało czasu, miejsca, więc dostałem oczywiście od Matiego. Serdecznie pozdrawiam. Oczywiście do tego wszystkiego musi iść mój toporek, który dostałem od przyjaciela Andrzeja, który jest moim dla mnie mistrzowskim toporkiem. I piła Silky. Moja Silky to jest Gomboy, który ułamałem po 2 latach pracy, ułamałem czubek. Pękł mi ostatnio i jest bardzo już krzywa, ale jeszcze tnie, choć już ostrości nie ma takiej idealnej. I w sumie to ostatnia rzecz, która leci do tego plecaka. Zapinam to i spróbuję to założyć na siebie. Zobaczę, jak bardzo jest to ciężkie. Jeszcze pamiętajcie, że nie ma tam kamery i laptopa. Tam, czyli jeszcze jakieś około 2 do 3 kg jeszcze dojdzie, ale to 3 kg to nie jest dużo. Więc spróbuję to założyć i zobaczymy, jak z tym będę się czuł. Powiem wam, że wprost rewelacyjnie. I nawet naprawdę nie czuć tego, że jest tam tyle tego napakowane, co nie? Także jeszcze tam mogę dopakować, bo <laughs> można w tym maszerować spokojnie, spokojnie kilometry można z tym robić na plecach. Jest naprawdę bardzo wygodnie. Nie ciąży do tyłu, nie przechyla do przodu. Do tego są jeszcze regulacje w razie czego. Świetny, świetny. Ten naprawdę plecak jest świetny. I praktycznie spakowany na wyprawę w Bieszczady, ale to jeszcze długi czas do tego. Czyli to w zasadzie wszystko i cały plecak, no wszystko. Zobaczcie, jaki długi film wyszedł z tego. Tak dużo, dużo, dużo no, rzeczy niestety ja tak pakuję. Oczywiście można byłoby z tego odrzucić wiele i niepotrzebnych rzeczy naprawdę jest ze sobą nie targać. Jednak nie jest to wcale takie ciężkie.
Jestem fajnie spakowany na długą wyprawę, na wiele dni i jestem w stanie z tym plecakiem wyruszyć. I taki mam zamiar już niebawem. Dlatego zapraszam na kolejne odcinki, bo może być ciekawie, a może być jeszcze ciekawiej, tak? <laughs> Zawsze jest ciekawie. Tak mi się wydaje. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Widzimy się w lesie niebawem i już jak najszybciej tylko będę mógł. Także pozdrawiam Was serdecznie i na razie. Trzymajcie się. Tyle. Cześć.